Myśmy grali w piłkę, stwarzaliśmy sobie też sytuację, ale wszyscy musieli poczekać praktycznie do samego końca, gdzie tam po rzucie rożnym strzeliliśmy bramkę, ale na pewno byliśmy drużyną dominującą, co prawda Zagłębie też gdzieś tam te swoje sytuacje miało gdzieś tam pod koniec, ale to bardziej wynikało z tego, że musieliśmy się bardziej, bardziej odkryć, bo nam bardzo zależało na trzech, na trzech punktach. No i nasz cel został osiągnięty i na pewno też statystycznie dużo lepiej wypadliśmy w tym spotkaniu.
Jaka atmosfera w szatni po, po ostatnim gwizdku?
Na pewno bardzo dobra, no bo zdawaliśmy sobie sprawę też, że dla kibiców <clears throat> derby są bardzo ważne, dla nas też, bo to pierwsze spotkanie po tej przerwie, gdzie podział na grupy był, gdzie te punkty zostały podzielone, także na pewno duży plus, no ale to też jeszcze dopiero początek tak naprawdę walki o to, żeby jak najwyżej skończyć.
Tak, tych spotkań jeszcze trochę, kalkulujecie, dodajecie te punkty, liczycie, patrzycie w tabelę?
Szczerze powiem, że tak, tak praktycznie to nie wiem, ile kto ma za nami, ile kto ma nad nami. Mamy siedem meczów, zostało nam sześć, no i chcemy wszystkie wygrać. W praktyce, no wie pan co, no ciężko powiedzieć, co będzie dalej, no zobaczymy, no na pewno jeszcze kolejny mecz trzeba wygrać.
Mhm. E, powiedz jeszcze, jak możesz, na temat twojej sytuacji, bo, bo gdzieś tam widziałem jakiś wywiad. E, wszystko wygląda na to, że, że nie zostajesz w Śląsku, tak?
No na razie, no na tą chwilę tak, nie ma żadnych rozmów, powiem tak.
Nie było rozmów w ogóle na ten temat, tak?
Nie było.
A powiedz jeszcze, bo po derbach się spodziewamy, że będą duże emocje. Czy ten mecz trochę nie rozczarował? Yy, tych akcji nie było zbyt mało, jak na taki
Znaczy, no wydaje mi się, jakby Zagłębie trochę bardziej może otwarcie wyszło, to by było więcej akcji, no ale jak oni od pierwszej minuty już na szesnastce stali, to nam cięż, ciężko się grało, żeby się przedostać i stworzyć sytuację.
Mhm.